Siemanko kochani, dzisiaj taki ciekawy mega filmik, w sumie mam nadzieję, że jak wszystkie. Pokażę Wam, jak sobie uwolnić trochę gniewu z siebie za pomocą automasażu, masażu właśnie strony tutaj, gdzie się ten gniew często kumuluje, kiedy mamy jakąś frustrację, dużo gniewu, jesteśmy wkurzeni na ludzi, ktoś nas wkurza, my jesteśmy wkurzeni na nich, jakaś sytuacja w pracy, cokolwiek innego. Teraz pokażę Wam takie fajne ćwiczenie, które pomaga tutaj sobie rozmasować tą sferę. Nie każdy może będzie mógł na początku tak głęboko wejść w tą tkankę, ale z czasem będzie to coraz łatwiejsze i łatwiejsze. Na początku co należy zrobić, to nauczyć się oddychać przez brzuch. Czyli jeżeli mamy tutaj rękę na brzuchu, to chodzi o to, żeby umieć wpuścić powietrze tak, żeby tą rękę nam wypchnęło. Często widzę, że ludzie oddychają przez płuca i wciągają brzuch do środka. Też jest to jakaś technika oddychania, ale teraz nauczymy się tak, żeby oddychać tutaj na brzuch, tak? Czyli kładziemy sobie dłoń tutaj na rękę, staramy się ją wypchnąć. Czyli robimy maksymalny wydech i wtedy mamy wciągnięty ten brzuch, tak? Mamy napięty brzuch. I wtedy po tym napięciu rozszerzamy brzuch powietrzem. Staramy się wpuścić powietrze jak najgłębiej. I mamy taką bańkę. I zejście. I wpuszczamy bańkę. I zejście. Dużo łatwiej jest z dłonią na początku. Tak samo można się położyć i sobie położyć rękę na brzuch i starać się wypchnąć. Komuś jest ciężko siedząc, możesz spróbować sobie leżąc. Leżysz, kładziesz rękę na brzuch i również wpuszczasz powietrze, wypuszczasz. Kiedy ogarniemy sobie to, trzeba czasem parę minut treningu, czasem nawet 10 minut, w końcu się to udaje. Następną warstwą, jaką należy zwrócić na oddychanie, to są tutaj żebra. Żebra, czyli idzie brzuch, później żebra, klatka, głowa. Tak Wam pokażę przy okazji, jak jest prawidłowy oddech. Tutaj brzuch, żebra, klatka, głowa. A wciągnięcie do głowy. To jest mega porządny, głęboki wdech przez całe ciało od dołu do góry. Czyli później wydech, brzuch, żebra, położyć sobie, rozszerzyć to, klatka, głowa. Wciągamy do głowy. Można sobie zrobić takie trzy głębokie oddechy. Jak już zrobimy sobie te trzy, jesteśmy dosyć dużo dotlenieni. Możemy teraz spróbować sobie lekko wciągnąć brzuch. Wciągamy brzuch do środka, czyli mamy wydech i wciągamy go. Jakbyśmy chcieli zrobić wciągnięcie do środka. Jeżeli uda nam się na tym wciągnięciu, to robimy masaż na wciągnięciu. Jeżeli nie potrafimy tego, robimy bez. Także będą dwie wersje. Uwaga, wersja pierwsza, czyli bez wciągnięcia. Mamy tutaj, albo najpierw zrobimy z wciągnięciem, jak już zrobiliśmy wciągnięcie. Robimy wciągnięcie, czyli wdech, wydech, wciągnięcie.
I zobaczcie, tu mamy obszar naszej wątroby. Tutaj często osadza się ten gniew, ta złość. Także jeżeli znajdziemy sobie tutaj ten obszar, wystarczy lekko dotknąć tu przy żebrach i możemy czuć napięcie. Jeżeli czujemy tam lekki ból albo mocny ból, zmniejszyć sobie ten nacisk. Chodzi o to, aby dopracować sobie jak najlepszy nacisk do naszego bólu i starać się przy tym tak delikatnie oddychać, tak delikatnie. Delikatnie odpuszczać, czyli znajdujemy to miejsce, przytrzymujemy je, brzuch będzie automatycznie wracał, ale już łapiemy na tym wciągnięciu i zaczynamy sobie delikatnie masować ten obszar tutaj pod żebrem. Można dwie dłonie użyć, jak ktoś chce. Można zrobić znowu wdech, wydech dłuższy, wciągnięcie, przytrzymać i mocny wdech. Skupić się na tym miejscu, dotlenić, przytrzymać i później oddychać do tego miejsca. Takich serii sobie można zrobić 3 na przykład. Jeżeli nie masz czasu, to jedną chociaż, ale sobie chociaż delikatnie tu przymasować ten obszar. Dla tych, którzy nie umieją wciągnąć brzucha, jest to tak samo, tylko bez wciągnięcia. Czyli robimy po prostu wydech. Znajdujemy to miejsce i zaczynamy sobie delikatnie masować, tak? Masować. Można dwie dłonie. Też z kierunkiem można dojelitowym, tak? Czyli tak jak nam się trawi jedzenie, czyli od żołądka tu, w prawo, góra, lewo i tam w tym kierunku. Czyli jeżeli patrzycie prosto na mnie, to jest to tak, że tu mamy żołądek, tak? Hop, hop, góra, hop i dół. Tak? Czyli w tym kierunku. Czyli do tego miejsca też możemy sobie przemasować i bez wciągnięcia. Ja mówię bez wciągnięcia, ale wtedy i tak jesteśmy na wydechu, to wciągnięcie jest po prostu minimalne. A dla tych, którzy nie umieją <laughs> mocno wciągnąć, to tak to robimy. Także tak, pamiętajcie, masując, Pamiętamy o tym delikatnym oddechu do tego brzucha. Staramy się skupiać na tym brzuchu, wypuszczać ten gniew. Jak przychodzi jakaś sytuacja, że ktoś nas wkurzył, odpuścić to, wybaczyć. Ktoś tak postąpił, nie chciał, był w emocjach. Ty też nie chciałeś się złościć tak naprawdę, bo tak naprawdę w głębi to wszyscy jesteśmy fajni. Także pamiętamy o tym, oddychamy, oddychamy dużo do brzucha, oddychamy dużo do swojego ciała, odpuszczamy gniew, ćwiczymy mięśnie brzucha. Można sobie ćwiczyć samo wciąganie. Jeszcze podsumuję, jak już nagrywamy cały brzuch. Ogólnie tak jak pokazywałem, tak można masować cały brzuch, czyli tutaj od żołądka w dół, w prawo, góra, hop. Jak ktoś nie może wciągnąć, to po prostu ruchy całą dłonią krążące i na końcu zawsze ściągamy sobie do dołu, czyli krążąco do dołu. W waszym kierunku, jak patrzycie na mnie prosto, hop, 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 czy tam prawą ręką, hop, hop. I pamiętajcie, tu jelito grube pod koniec i ściągamy. I tak samo przodem, czyli wygląda to tak. Na wciągnięciu i mocno w dół. Bez wciągnięcia. Delikatne jest to wciągnięcie, bo i tak jesteśmy w stanie gdzieś tą rękę tam wcisnąć, że tak powiem. Także dzięki za praktykę, mam nadzieję, że to pomoże. Szczególnie polecam to robić rano, jak jeszcze nic nie jedliśmy, bo wtedy łatwiej nam wciągnąć brzuch, łatwiej nam się dotlenić, bo mamy dużo miejsca tutaj, żeby te płuca się rozszerzyły. Także myślę, że ten filmik będzie dla Was kluczowy, ponieważ tak samo możemy robić z żołądkiem, pobudzać tutaj, też odpuszczać jakieś żale, jakieś niefajne rzeczy, smutki, masować żołądek. Tak samo w tą samą stronę, pamiętajcie, schodzi do dołu żołądek, hop, hop, czyli ten sam kierunek co tutaj, przechodzi tutaj i w dół, lub masować tak samo jak wcześniej i ściągać ku dołowi. Także to myślę będzie pomocne, fajnie rozgrzać te jelita przed trawieniem, przed śniadaniem, także wszystko Wam się będzie trawić idealnie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Dzięki, piąteczka.